Siema, siema, tam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. A jak wpłacicie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego teraz dostajecie punkty eventowe do wpłaty, na przykład za sto złotych otrzymacie cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa punkty, bo jest nowy evencik i dzisiaj będziemy go testowali. A oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum czternaście złotych możecie zgarnąć takiego Huntsmana Freehand, za minimum piętnaście złotych takie Hydra Gloves, za minimum osiemnaście taką nawajkę Forest Depat i za dwie dyszki możecie zgarnąć Good Knife'a Dopplera, więc myślę, że całkiem spoko, bo łącznie ponad dwa tysiące trzysta złotych do wygrania. Trzeba minimum dwadzieścia złotych wpłacić, żeby mieć szansę na każdego z tych czterech skinów. No i czym więcej wpłacacie, macie tym większą szansę na wygraną, więc myślę, że całkiem spoko. A jest to dodatek dla tych, co wspierają mój kod. Wiecie, przykładowo wpłacicie sobie na przykład, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych, wygrywacie jakąś koskę jeszcze, możecie jedną z tych trzech kos albo rękawiczki dostać, więc całkiem myślę, że przyjemnie. No i dobra, przejdźmy sobie do eventu. Dziś będziemy testowali evencik. E, ale zanim to, mamy darmową skrzynkę na stronie, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie ją otworzyć, także myślę, że całkiem spoko. A i tak macie dwa dziesięć na sam start z moim kodem, więc tu nawet jak wam będzie leciało gówno, możecie sobie zbierać do lepszych skrzynek. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki za wbicie na social media. No i tak, mamy w evenciku klasycznie, widziałem, Król Wzgórza. Tutaj wpłacając punkt eventowy za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymajcie skinka, przykładowo za pierwsze miejsce z A W K Hydra za dziesięć koła, więc znowu dali grubo, naprawdę. Tutaj sam można ustrzelić skinka, to są skinki od dziesięciu groszy do nawet dziesięciu złotych, ale my nie mamy jeszcze punktów eventowych, no i tutaj można sobie wpłacić punkty eventowe i dostajesz skina. Więc żeby mieć te punkty eventowe, to trzeba zrobić bitwę. No i sobie tak zrobimy oczywiście. E, dajemy sobie, czekajcie, ta jest na start najtańsza. Więc damy sobie dwie. Tych też sobie damy dwie. Albo tych sobie damy trzy. Tych sobie damy cztery. Gdzie jest jeszcze ta? Tych sobie damy pięć. I najdroższą skrzynkę damy sobie sześć razy. Żeby była fajna bitewka. I myślę, że... Myślę, że tak na spoko... Dobra, na trzech. Zróbmy na trzech. Niech będzie na trzy osoby. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, jeśli odcinek wam się spodobał, łapkę w górę, subik z dzwonkiem. No i możecie użyć mojego kodu, oczywiście najlepszy kod na świecie. Lecimy. Wszystkie skrzynki są w trybie Jester, dlatego są takie drogie. No ale przez to masz równy procent na wszystko, więc myślę, że całkiem spoko. A tutaj można Falchion Lore, najlepszy skin. I właśnie poleciał botowi, dlatego lubię tryb, tryb, tryb Jester. E, no ale jeszcze bardziej bym go lubił, gdyby to mi dało takie skinki, chociaż dobra, w tych pierwszych skrzynkach może im sypać, żeby mi w tych ostatnich, nawet nie wiem, co jest w tych skrzynkach, bo ich nie sprawdzałem, także się na bieżąco dowiemy. Tutaj jest najlepszy Bowie Knife Fade i nie poleciał nikomu. Tutaj M dziewięć Tiger Tooth, no tu już jest mocno, nie obraziłbym się, Golden Coil na prawo trochę kosztuje. Mamy najmniej, no tak naprawdę nic tam nie poleciało jeszcze, a mogła ta M dziewięć. No cóż, jeszcze dwie takie skrzyneczki. Golden Coil teraz na środek. No powiem tak, jest lipa. Mamy dwieście złotych.
I mamy M dziewięć, najlepszy drop z tej skrzyneczki. Dziękuję serdecznie. pięć trzysta, wychodzimy na prowadzenie nagle. Tutaj najlepszy jest Karambit Slaughter, a my trafiamy właśnie Bowiego Dopplera, więc całkiem przyjemnie. Rękawiczki trafiamy fioletowe za trzy koła, nie za tysiąc pięćset, minimal wear trzy koła. A jakieś takie ładne się wydawały i Karambit Slaughter na środek dla Emilii, która miała sporo i dostała w najlepszym stanie. Nie, nie w najlepszym. Chyba w StatTraku jest lepszy najwidoczniej, ale no my... Z... A, wszyscy idziemy równo, bo on dostał... Tutaj Omegi nie widziałem, ale my teraz trafiamy Karambita Slaughtera też. Mega super, a tu Omegi za piątkę były w ogóle. A w tej skrzynce to jest najlepszy Howl. No powiem tak, no jest potencjał w tej bitwie, bo zostało pięć najdroższych skrzynek, a tutaj... Aha. dziesięć koła dla Rossa, ale jest nieduża różnica. Dwa koła między nami. I my trafiamy Howla. My trafiamy Howla, ej, ostatnio tak sypie nam, tak nam sypie. Rękawiczki, super. Dwie skrzynki, no ciężko będzie to przegrać, no chyba że Howl jakiś Factory New im wyleci czy coś. No raczej wygraliśmy, ostatnia skrzyneczka i uwaga, uwaga, drugi Howl. Drugi Howl. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Ja sobie te dwa howle zostawię. Zostawię sobie też karambity Slaughter. Albo hydry. Hydrę sobie zostawię. Sprzedam sobie to. Dobra. Idziemy zrobić jeszcze jedną bitwę na szybko. Z tych najdroższych skrzynek. Daliśmy ich sześć, więc damy sobie jeszcze ich... Wiecie co, damy sobie dwie najdroższe jednak. Damy sobie pięć takich. Damy sobie pięć takich. Niech będzie. Niech będzie. Zróbmy jeszcze jedną bitwę, nowy evencik, to trochę dłuższy odcinek, niech będzie. Zobaczymy, co nam jeszcze tu wypadnie. Ale no, evencik zapowiada się naprawdę super. Naprawdę super. Już mamy bardzo dużo punkcików. Mamy sto sześćdziesiąt cztery koła. Więc, więc myślę, że całkiem przyjemnie. Jutro w jutrzejszym odcinku przetestujemy sobie raczej tą najdroższą skrzynkę, jeszcze bardziej. Eee, I zobaczymy, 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 co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tej bitwy wyjdzie. Flip knife na prawo, lore. A nie jest drogi. Myślałem szczerze, że jest dwa i pół. Okej, no ta skrzynka nie dała nic ciekawego. W poprzedniej bitwie dawała te karambity. Glock Fade. Glock Fade. siedem koła. Bardzo mi się to podoba. Hydra na prawo. Ale Battle-Scarred, okej. Wyszedł na prowadzenie Adrian. Trzy skrzynki. A i Glocka Fade'a trafił. To Howl dla nas kolejny? No nie, to, to Howl nie jest. To Howl niestety nie jest.
No, niestety przegrywamy, ale fajna jest ta skrzynka. Otwórzmy sobie jeszcze na sam koniec, tak dla was, jak oglądacie mnie do końca. Otwórzmy sobie trzy razy po trzy skrzyneczki, może jakiś haul wyleci. No haul to to nie jest, jest to minus. E, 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 drugi raz, trzy skrzyneczki. Haul, A W P Hydra i Glock Fade, okej. Bardzo mi się to podoba. I ostatni raz. Jakiś haul jeszcze na sam koniec. No niestety nie. Ja wam dziękuję za odcineczek, łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się, elo, widzimy się jutro.